Elo, elo, tutaj o Lucyfer. I jak oglądaliście ostatni odcinek, Sad był. Ale jego odcinek się nie udał. Spieprzył mu się cały. Ale chociaż nas się nagrał. I chociaż on był. I chociaż będzie na Gmodzie też na nagrywkach. W ogóle właśnie powiedzcie w komentarzach, czy wy oglądacie Gmoda i SCP. Czy mam zmienić SCP na jakąś inną grę, bo widzę, że mało ludzi właśnie ogląda SCP, a więcej Gmoda. Więc powiedzcie mi, jaką grę mam nagrać zamiast SCP. Chyba że mam coś na innego, raczej w inny sposób nagrać SCP. Powiedzcie coś w komentarzach. A na razie robimy cięcie, dopóki nie będę w rozgrywce. Siema. No i
Zabijamy SCP, zabijamy SCP.
wróciliśmy.
One są, no tak, one są zagrożone.
Ale wiesz, że nie musisz zabijać SCP-ków. Wystarczy zabijać ochroniarzy i tyle, i wygrasz.
Tak, wiem, ale mogę tak.
O, cześć, admin.
Ja radzę wszystkim zabijać SCP.
A no tam jeszcze jedna osoba była.
Tylko radzę, ale nie rozkazuję, tylko radzę.
No, więc... No.
O, zabijamy sobie.
Nie!
Rusi.
Człowiek tak blisko, a jednocześnie tak daleko.
Trzeba znaleźć. Trzeba znaleźć tego debila, który zabił nam dupaka. No, chyba sobie żartujecie.
No, tak.
O fuck. Ucieczka bunny hopem.
Tutaj, czy...
Uciekać! Uciekać, nieśmiałek!
Odwrót!
No serio? Patrzcie w sufit, patrzcie w sufit! Patrzcie w sufit!
Otwarte.
Patrzcie w sufit, patrzcie w sufit!
Cześć.
Patrzcie w sufit, to go nie uruchomicie.
Czemu płaczesz?
No kto się na niego gapił, no debile?
No, co to jest za... Wystraszyłem się, przepraszam. Tak odruchowo.
Ja nie wierzę, ja uciekam stąd. Walker, nie idź tam, tam jest nieśmiałek na dole.
Witam O, to ja tam nie idę!
Chodź przez A, ale coś przez B.
To nie! Ja chciałem do domu!
Chodź przez B.
Ej, macie piątkę?
Nie, nie mamy, bo uciekamy przed śmiałkiem. Bo nieśmiałek jest w gejcie.
Ej, ile leczą?
Ej, nieśmiałek jest przy windach.
No.
Chodźcie przez B, bo tam nie mam nieśmiałka, bo nieśmiałek jest w gate A.
Do B idę.
Mi pasuje, okej. Ej, a może by komputerek wypadałoby przełączyć?
No.
To tak, tylko próbuj przyłączyć, jak nieśmiałek chce cię rozszarpać.
Mobilna formacja operacyjna, designacja Rebelia Chaosu, wkroczyła do placówki.
Co za idiota!
Personel proszony jest o niechowanie się i pozostanie w niebezpiecznych miejscach aż do zakończenia procedury wybijania wszystkiego, co żyje.
On za chwilę zginie. W niebezpiecznych miejscach.
Do widzenia.
Schować się w niebezpiecznych miejscach.
Co za idiota?
What the hell.
Czemu on powiedział, że CI wkroczyło? Czemu ten kretyn powiedział, że CI wkroczyło? No to ja...
Bo on nie ogarnia życia.
Dokładnie.
Zabić go. O, witam.
Gdzie jest śmiałek?
Myślałem, że zginęliście.
A gdzie jest śmiałek? Co jest? Nie tak stałem. Nie ma, jadę na górę. Wypinkalam stąd. Nieśmiałek już po mnie jedzie. Wypinkalam stąd, wypinkalam stąd, wypinkalam stąd. Robię kółko, no nie. Mam odcinek. Biegam w kółko, aby uciec przed śmiałkiem. To jest plan na odcinek. Ej, ty tam, C. Cześć. Tu na dole jestem. Cześć, taka osoba. Posłuchajcie. To będzie najlepszy odcinek. Biegam w kółko, aby uciec przed śmiałkiem. Demon nieśmiałek. Biegniemy kolejne kółko, dawajcie. Póki nie zginę. Biegamy w kółko. Co jest? Śmiałek jest tutaj? Czekaj. Czyli znowu uruchomili nieśmiałka, czy... On tutaj jest. Nie mam pytań. Nie mam pytań. Nie mam pytań. Ej, chodź, chodź, idziemy. Walkę, chodź, idziemy, uciekaj, uciekaj.
Dobre!
Uciekaj. Oni są na dworze.
Zaprysiatura!
SCP-ki są na dworze, uciekamy. Chowamy się tutaj.
Zaprysiatura!
Cicho siedź. Jaszczur i Nieśmiałek byli na dworze, gdy byłem ostatnio.
Ryj, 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 ryj i... Ktoś idzie, ktoś idzie.
Chodź tu.
Co ty, chłop czy baba jesteś? Chodź się na piec.
Ze śpiewkiem ja nie chcę.
Mobile Task Force Unit Epsilon 11, designated Yankee 12, has entered the facility. All remaining personnel are advised to proceed with standard evacuation protocols until an MTF squad reaches your destination.
Powiedz, że to MTF. Ja chcę MTF. MTF mi pomoże.
Awaiting recontainment of 4 SCP subjects.
To jest baba. Cicho siedźcie. Nie śpiewajcie się. Nie chcę zginąć tak szybko. Halo. Dam, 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 dam. Chociaż jakoś przeżyłem. Najpierw zobaczymy jeszcze szybko, zanim zrobię przerwę. 089 to jest
Kto żyje?
A nie.
Aj, zginąłem od jaszczura.
komputer, okej.
Twój stary pijany, jaka jest sytuacja?
To może.
Okej, tu jest.
Sytuacja jest gówniana.
Wróciliśmy jako personel typa.
Nie, miałem być komputerkiem. No dlaczego?
Lepiej być dupakiem niż ochroniarzem.
No. Naukowiec jest.
Beautiful game.
<clears throat>
Dobra, ej, ty, zamykaj nam drzwi, bo to jest naprawdę żenada, no.
T-Boys.
Jak klasa D może zamykać swoim braciom? No to jest.
No i nadal zamyka gościu.
No bo to jest debil, no nic na niego nie poradzicie.
No, przecież to jest brak współpracy, brak czegokolwiek, brak kultury normalnie.
Frajer.
Tak go uczą w domu, pewnie.
Dokładnie, pewnie mieszka w Biedronce.
Zawsze matce zamyka drzwi.
Attention all personnel.
Nie wiem, gdzie idę.
The light containment zone decontamination process will occur in T-minus 15 minutes.
Nie wiem, gdzie idę, na serio.
All biological substances must be removed in order to avoid destruction.
O, to moje ulubione. No nie, no ty masz tą super latarkę.
Moja latarka.
No nie, Lucyfer, no proszę, daj coś. Nie mogę być nagi.
Nie jesteś nagi, masz ubranie na sobie.
No ale no dobra, no ubranie mam, ale nie mam nic na ręku. Moje ręce są nagie.
Chłopaki, chłopaki, małpy w zoo, małpy w klatce. Chodźcie, zobaczcie.
<laughs> Jakie małpy w klatce? Te!
Co ty jesteś? Co ty mówisz, że ja jestem brzydki? Że ja mam no, że jak mam wielki nos, to jestem zaraz brzydki? Jestem prawdziwym Polakiem.
Ej, ja ci powiem, że ja robię na niego disa na YouTube'a. Bo ja właśnie to nagrywam, więc ja robię na niego disa.
No właśnie.
Dawaj, kręcimy tutaj disa. Dawaj, zostajemy tutaj i kręcimy na niego disa.
No, nie wiem. Dobra, spoko.
To jest właśnie Walker. On nas wyzywa od małp, a sam jest małpą
Ło,
No.
chodzącą. Lululululu.
No.
No.
No właśnie, no. Obrażasz nas. Jesteś nieładny.
ło,
Dwa.
Nagrywam na ciebie dissa na YouTube'a.
one gadają.
Będziesz na YouTubie, będzie na ciebie diss. Halo, zobaczysz.
No, no. Będziesz hejtowany.
One gadają.
Dzieci ci nie dadzą żyć po prostu.
Dokładnie.
Ale one gadają fajnie.
Walker jest debilem.
A, jasne.
Dziu, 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 dziu.
Myślisz, że jesteś śmieszny? Myślisz, że będziesz sławny, czy co?
No w sumie będzie sławny, jak zrobię na niego dissa, więc no.
No właśnie, będziesz sławny, ale nie w tej pozycji, rozumiesz? Będziesz tej odwrotnej.
Ty jesteś małpą. My mamy po prostu...
Będziesz miał lajki w górę, ale nie w tą stronę, rozumiesz? W dół. A, śmieszny jestem.
Rej.
Aha, idzie teraz ten jaszczur. O, witaj, kolejny.
Zamknij mordę.
O, co ty tak odzywasz się do mnie? Co to za brak kultury?
No właśnie, co ty się tak do nas odzywasz, to co?
Chcesz przeżyć?
No, chcę przeżyć, ale to, że mnie obrażasz, to mnie uraza. Uraza, no wiesz.
Dokładnie.
Przepraszam. Przepraszam.
No, lepiej, żebyś się tak nie zachowywał następnym razem, bo to jest naprawdę skandaliczne.
A teraz zamknij ryj. A teraz zamknij ryj, Edix. Na serio.
Zjedz Snickersa.
Nie gwiazdoście obaj, bo on już idzie, ja go widzę.
To daj temu jaszczurowi, może on zrozumie wreszcie swoje życie.
Jednak nazywam odcinek.
SCP-939 successfully terminated by authorized
Jestem zamknięty w klatce z dwoma
O, widzisz?
system.
Widzisz?
debilami.
Od razu lepiej. Od razu mu lepiej.
Dobra, dawajcie, idziemy.
Dobra, idziemy. Co z tego, że MTF-y przyszły i zaraz nas wyjaśnią.
Wracamy.
Ja wracam.
<laughs> Ja też.
Koledzy,
<laughs> Idzie do nas.
koledzy. Koledzy, wiecie, co się dzieje?
Co?
Tam klasa D sobie chodziła z tym jaszczurem i oni sobie tak coś tam robili.
Danger. Light containment zone overall decontamination in T-minus 10 minutes.
Pewnie gwałt. Gwałcą go.
No, nie, wiesz, jak to zauważyłem pierwszy raz, to ja cię kręcę, ja odeszłem od razu od was i miałem takie wrażenie, że zrobiłem bardzo źle, więc doszłem do was z powrotem.
Doszłeś? Ty, on do nas doszedł, on nie on zwalił konia do nas.
Tak.
Ma ktoś Uno?
<laughs> Co ma?
Co mam?
Ma ktoś Uno, to byśmy sobie zagrali.
Półno.
A, no nie, nie mam Uno.
Ja mam tylko latarkę, możemy...
Odebrali mi kiedyś, gdy dołączyłem.
Ej, w sumie ej, ja mam latarkę, możemy zagrać butelkę, ale za pomocą... Zamiast butelki w latarkę.
No, o, dobry pomysł. To rzucaj tą latarkę.
Dobra, dawaj. Kto się z kim całuje?
Okej, dawajcie.
Ty się całujesz z nim.
O!
Wyszło tak.
O nie, no czemu mam się całować?
Mua!
Z języczkiem, tak, dokładnie. Okej, jeszcze raz. Ej, ze mną to nie miało być, halo.
Śmiesznie. A, dobre, dobre to. Tak.
Ktoś tu idzie. Ej. Miłość może na bok. Tam ktoś jest.
Ej mała.
No nie.
Ej mała, ile masz języków w buzi?
O, będziesz się całował z kimś. Idź się całować z Lucyferem, Walker. <laughs> Już odchodzi. Lucyfer odszedł od razu, jak tylko to usłyszał. Walker, idź do niego, idź. Jesteście jakąś parą świata.
Zostawiam ich. <laughs> Ja ich kurwa zostawiam.
Mobile Task Force Unit Epsilon 11, designated Zulu 11, has entered the facility.
Nie mam mowy, ja ich zostawiam. Może zginę, może nie, zobaczymy. Tam znowu ten dalej leży tam.
All remaining personnel are advised to proceed with standard evacuation protocols until an MTF squad reaches your destination.
Zamknij mordę, kudy. W ogóle jakie są guziczki?
Awaiting recontainment of 3 SCP subjects.
Patrz, ciało.
Zamknij mordę.
Jeszcze ciepło.
Patrzcie, krew.
To jest ketchup!
Krew tu jest.
To jest ketchup! Mu się wylał ketchup, cicho siedź.
A, ketchup, to polisz. Polisz go. Zobaczymy, czy jak ocenię.
Ten zjadł ketchup, o nie, on zjadł krew. A ja...
A jak ten ketchup miał SCP-008?
Smakował trochę jak HIV.
To zamieni się w zombie, uciekaj od niego, odejdź od niego. On ma koronawirus.
O nie, i on tak się zamienia w zombie i nagle uciekamy.
On ma koronawirus. Nie, on ma koronawirus, ja ci mówię, on ma koronawirus.
A, koronawirus, no to coś innego.
Smakował trochę jak HIV.
Chodź, chodź. A, tu nic nie ma, dobra, myślałem, że jakiś tutaj otworzył i tyle byłoby. Tutaj było kiedyś SCP-12, 012.
0,12 debilu. I nie było, bo nawet nigdy go w ogóle tutaj nie było.
No mówię 012. Ale raczej w Containment Breach był tutaj, no i powinien.
Tak, był, ale go tutaj nie stworzyli, bo po co? Bo nie umieli stworzyć mechanizmu do niego. Więc no.
No dlaczego tego nie zrobili? Dla mnie to nie ma sensu.
Pytaj się Huberta Moszkę.
No nie, czemu on go pytać? On jest tryhard.
Nie jest tryhardem, ty jesteś tryhardem.
Jak to jest? Jak on jest? Że co?
On jest ruskim naukowcem, cicho siedź.
Że... A, ruski naukowiec, no jasne.
Dokładnie. Ruski naukowiec, dlatego debil.
Wszystko wiadomo, dlatego chciał wykupić logo tego, SCP-ków.
Dokładnie. Dlatego chciał wykupić całą stronę od SCP-ków.
Ale mu nie pozwolili.
Danger.
Dlatego chciał wykupić wszystkie SCP-ki.
Light containment zone overall decontamination in T-minus 5 Containment Unit Hotel 9.
9, 6, contained successful.
MTF wbiły.
No tak, już ile tych MTF-ów wbiło? Ej, ja jestem, dla mnie największym pytanie jest to, ile już tu jesteśmy w tym lajcie?
Mi się wydaje, że 1000 lat.
Za długo.
No właśnie, gdzie ta gazownia?
Jaka gazownia?
Ja chcę do gazu.
No przecież mówili coś, że zaraz będzie tutaj jakieś toksyczne jakieś substancje do nas tutaj.
Mam kartę, cicho siedź.
O, mam kartę, słuchajcie, słuchajcie, możemy uciekać, mamy checkpointa.
Ale nie mam tej karty do ucieczki niestety.
Mam tutaj, ej,
Nie mam karty do ucieczki.
mam ale ja mam kartę checkpointową, leżała sobie.
To czemu nie gadasz? Uciekamy!
No, leżała sobie tutaj i teraz ją mam.
5 generators activated.
Musimy znaleźć wyjście.
Ej, amunicja.
Walić am.
Serio, kuźwa. Więcej!
SCP-106 contained successfully.
Gdzie on poszedł?
Containment Unit Hotel 9.
Gdzie Walker?
O, a tfu na ciebie. Ej, weźcie, karta leżała.
Srać tą kartę idziemy, bo nas zagazują.
106 jest.
Dobra, już jesteśmy coraz bliżej, albo...
No kurde no!
Ej, ale byśmy mogli ulepszyć karty, czemu nie poszliśmy tam?
Walić, nie zdążymy.
No dobra, jak tam chcesz, chodź.
Ważne, że uciekniemy.
Może przeżyjemy. Mam checkpointy, dobra, mamy to.
O! No mówiłem gdzie iść, ja mówiłem od początku gdzie iść, a wy nie.
Dobra. Wzywaj te windy, ponieważ tutaj zaraz MTF-y przyjdą i nas wyjaśnią.
To było się go słuchać.
Dlatego jadę na osobną.
Ale widzę, że Walker masz... Się przestraszył, od razu do latarki doszło. Ej, mam już checkpoint. Ej, mam już checkpoint do Eterno Zone do przodu.
A może chodźmy tutaj.
A może tam będzie ten MTF leżał i weźmiemy niego kartę.
Srak.
Nie. Bo za chwilę to oni, ona... Chodź tędy, chodź tutaj do góry. Posłuchaj, jak chcesz tam pójść, jak oni cię od razu ostrzelają.
SCP-949 contained successfully. Containment Unit Zulu 11.
Pomyśl.
No ale jak MTF leży, no to pewnie broń też leży, no to będziemy mieć już gun. Wiesz. A i tak tutaj nie wejdziemy, ponieważ nie mamy karty.
Znaczy, no Raczej wiesz co, wystarczy, że masz pistolet i rozwalisz szybę.
Potrzebujesz karty zbrojowni. Tak, ale i tak nie zdobędziesz tam broni, ponieważ ona też potrzebuje karty. Więc po co ci to? Marnujesz tylko amunicję.
Mam plan, rozwal to latarką.
Danger. Light containment Overall decontamination in T-minus 1 minute.
Zostaw ten piłnik.
No to fajnie. Chodźcie, chodźcie.
Nie pomagasz.
Wiecie co? Wiecie co?
Jakby co jesteś?
To może pójdźmy po prostu może na żywca, a nie...
Nie, to musi być na logikę iść. A nie tylko na żywca, nie używając mózgu.
Mobile Task Force Unit Epsilon 11, designated Alpha 17, has entered the facility.
Ale widzisz, że przyszły kolejne jednostki, no chyba nie widzę, żeby tutaj coś uciekł.
All remaining personnel are advised to proceed with standard
Możliwość ucieczki jakiejś, no.
Mogę tylko jedynie wyeliminować.
evacuation protocols until an MTF squad reaches your destination. Substantial threat to safety remains within the facility. Exercise caution.
No zobacz, nawet już proszą, żebyśmy tylko zginęli. Ej, czekaj, czekaj, to nieśmiałka! O.
<laughs> XD. Okej, nic tu po nas.
Chłopaki, bo jest klatka nieśmiałka, chodźcie.
Mam kartę ochroniarza. Mam kartę ochroniarza.
A to i tak tym nic nie zrobisz, no i tak.
Mam checkpointa, wejście do checkpointa wystarczy.
Co tam zdobędziesz? Chodź, chodź, chodźcie tutaj, chodźcie. Otwieraj to.
No.
Aha.
A masz kartę naukowca, otwórz to.
Mam kartę. Czekaj.
Błagam, powiedz.
Ma ktoś dwie karty?
Rank containment zone is locked down and ready for decontamination.
O, patrzcie, widzicie? A, tu jest kandydata.
The removal of organic substances has now begun.
Ale ej, mamy dostęp do zbrojowni teraz, rozumiecie to? Okej, otwieraj, idziemy do zbrojowni.
Ej, macie dwie karty? Macie dwie karty, bo ja nie mam żadnej, mam tylko latarkę.
Ja mam tylko checkpointów.
Masz dwie te.
Chodźcie, chodźcie. Otwieraj. Otwieraj to.
Ktoś nas śledzi!
Tam broń.
Ktoś nas śledzi! Zaraz zginiemy.
Lucyfer, Lucyfer, otwieraj to szybko.
Piłkę rzuciłem, wchodźcie tutaj, wchodźcie tutaj.
Dobra, otwieraj.
Rzuciłem piłkę.
2 out of 5 generators activated.
Otwieraj to wszystko spokojnie. Bierzcie sobie granat, weźcie sobie amunicję, wszystko co tu jest. Jeszcze pójdziemy do klatki tego, klatki plagi i zdobędziemy jeszcze tego Epsilona na to.
Dokładnie. Ktoś ma w ogóle broń?
Mam pistolet. Mam broń.
A ty, Walker?
Nie, Walker nie ma.
Ja mamy ten, ja mamy rozbrajacz.
Ale weźcie amunicję.
Ja mam rozbrajacz i flesza. Oraz kartę ochroniarza.
Rzuciłem piłkę.
I latarkę.
Ciekawe, co się stało z piłką. Nie wiem, czy otwierać.
3 out of 5
Fuck.
Aha.
generators activated.
O, zamykaj, zamykaj, zamykaj.
Cześć.
Taka runda. Okej, to widzimy. To żegnam LL do następnego odcinka.
Ja się wbijam, bo muszę obiad zjeść.
Siema!